Przed nami listopadowe święta poświęcone zadumie, wspomnieniom o tych, których nie ma już wśród nas żyjących. Jednak myśli, wspomnienia, historia, losy ludzi bliskich, dalekich na przestrzeni lat wprawiają nas w nastrój wyjątkowej, głębokiej refleksji nad życiem, nad jego sensem, nad wędrówką ludzi pomiędzy wyborami dobra, zła lub po prostu o człowieku, człowieczeństwie. Jak co roku delegacja z gminy wraz z wójtem gminy oraz młodzież szkolna odwiedzili miejsca pamięci.
Jak co roku tutaj wspólnie z moimi współpracownikami odwiedzamy te groby, którymi można powiedzieć w jakiś sposób gmina się opiekuje też, tak? To są groby w Różnym Dębie, to są w Łebnie, tutaj w samym Donimierzu, pomnik tutaj starosty w Szemudzie tutaj przy, przy kościele, jak i w Kielnie. No i też miejsce pamięci poległych w samym Bojanie. Te groby, o których tutaj wiemy, czy to z pierwszej wojny, czy drugiej wojny, czy może jeszcze gdzieś wcześniej, no staramy się na ten dzień pierwszego listopada odwiedzić, złożyć wiązankę kwiatów, czy ten symboliczny znicz zapalić. Jako gmina też aplikujemy o środki i takie środki też pozyskujemy po to, żeby nasze no, pomniki, miejsca pamięci odpowiednio wyglądały, no i przede wszystkim, żeby było taką lekcją wychowawczą dla młodego pokolenia, że w tym miejscu zginął ktoś, jest odpowiedni postument czy monument, jest dobrze o to też zadbane. To świadczy o naszej kulturze, czci dla tych ludzi, którzy za nas często dali życie.
Dzisiejsza sytuacja związana z wojną w Ukrainie budzi często mieszane uczucia, kontrowersje co do odwiedzin niektórych miejsc, zwłaszcza tych związanych z Armią Radziecką. Jednak dla uczniów to doskonała lekcja historii i wychowania w szacunku do człowieka i zmarłych. Dla wierzących to przykład chrześcijańskiej powinności. Przykład i nauka, że należy skupiać się wokół jednostki ludzkiej, a nie ulegać ocenom ludzi pod względem ogółu określonych sytuacji, okoliczności geopolitycznych.
Nie, niełatwy temat do <clears throat> poukładania sobie go wobec tej obecnej sytuacji i przychodząc tutaj staramy się oddzielić tę <clears throat> sytuację obecną na Ukrainie, gdzie Rosja jest ewidentnym agresorem, od tego, co było prawie osiemdziesiąt lat temu, od czasów drugiej wojny światowej. I niezależnie od motywacji władców, takich jak Stalin, patrzymy na to, że żołnierze, którzy polegli na naszych ziemiach, w jakiś sposób Przyczynili się przecież do niepodległości naszej ojczyzny, po prostu zostawili tu swoje życie <clears throat> i dzisiaj przede wszystkim przychodzimy, aby modlić się za nich, bo patrzymy z punktu widzenia chrześcijańskiego nie tylko na ich życie ziemskie, na poszczególne decyzje, dobre i złe. Każdy z nas zresztą ma dobre i złe decyzje, ale patrzymy też na życie wieczne i dlatego obecność na cmentarzu, ale z punktu widzenia wiary chrześcijańskiej modlitwa za zmarłych, ona ma głęboki sens, bo prosimy Pana Boga, aby okazał swoje miłosierdzie każdemu człowiekowi. A jeśli nawet po ludzku oceniamy, że były w tym życiu grzechy, nawet ciężkie, to tym bardziej prosimy Pana Boga o Jego miłosierdzie.
Dbałość o miejsca pamięci są w zakresie zadań własnych gminy. Stopniowo co roku odnawia się, remontuje pomniki miejsca pochówku przy współudziale Urzędu Wojewódzkiego. W tym roku w Kielnie wykonano na nowo pomnik poświęcony poległym partyzantom pod Koleczkowem oraz partyzantom zgrupowania Gryf Pomorski. Jego uroczyste odsłonięcie ma nastąpić w Święto Niepodległości jedenastego listopada, które w tym roku w związku z powyższym będzie obchodzone w Kielnie. Święto Niepodległości będzie także połączone z inauguracją pięćdziesięciolecia naszej małej ojczyzny gminy Szemud.
Na godzinę jedenastą będzie msza święta, o dwunastej odsłonięcie pomnika, e, przemarsz, można nazwać taki pewien korowód też, przejście do, do, łącznie z flagami do Centrum Sportowego w Kielnie. Tam taka patriotyczna zupa dla wszystkich, no i wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych, które nam uświetni nasza gminna orkiestra. Ważne, żebyśmy w tym dniu byli razem. No, tą inaugurację półwiecza naszej gminy chcemy w ten sposób rozpocząć.
Serdecznie zachęcamy wszystkich mieszkańców do udziału w uroczystościach.